Ok, i teraz zawrócimy sobie na najbliższym skrzyżowaniu. Tutaj jest dość problematyczne skrzyżowanie, jest troszkę nietypowe. Zazwyczaj zawracamy skrajnie lewym pasem. Tutaj jest troszkę inaczej. Oczywiście kierunkowskaz, jesteśmy na pasie do zawracania. Ok. I chcemy zawrócić, czyli trafić oczywiście na drugą stronę ulicy. I tu trzeba uważać, bo na wysepce, za wysepką będzie pas do zawracania dla osób jadących z prawej strony. Więc nie zajmujemy skrajnie lewego pasa, tylko wyciągamy się szeroko do prawej krawędzi. Szeroko, szeroko na ostatni pas. Ok. Oczywiście fajnie wyprostować kierownicę, wrzucić kierunek z powrotem. I uwaga, bo mamy tutaj dwa pasy do skrętu. Obok nas też tu jest pas do skrętu w lewo. Więc musimy szeroko wyciągnąć samochód na prawy pas, po to, żeby nie zajechać drogi osobom jadącym z pasa obok. Ok, super. Bardzo ładnie.